Witamy. Czwartek. Przyjechaliśmy do gołąbków. Wczoraj kolejne dwa jasne wróciły. Przeliczę to gdzieś wróciło z tych jasnych, co puszczałem na kolei. Z 20 sztuk ich wróciło. Wczoraj kolejne dwa wróciły. Tutaj część gołębi już chodzi. Wejdę na górę, to wygonię wszystko. Jest godzina gdzieś koło 15 albo 15. Jest taka pogoda dzisiaj w Malborku. Brzydka, padało. Mrzmi teraz cały czas. Wejdę na górę, to zgonię. Wygonię to z budy. Pokażę, ile tam jest u góry. Tyle jest tego wszystkiego. Dobra, na pauzę, głodne, nie ma nic. Karmniki zabrane. Pauza. Tu chodzą gołębie. Postawili dzisiaj maszt. Jasne, znowu jadą na wycieczkę. Znowu te, co wróciły, zaczynają pokazywać. Tylko gołębie ściągają. Teraz pojadą dalej. O. Te, co wróciły. Pojadą na wycieczkę. Tylko będzie ładna pogoda. Teraz pojadą dalej. Nie na działki, pojadą w stronę Dzierzgonia. Przyleciały, zaczęły gołębie ściągać z powrotem. Kurwa, co za dziady. Przepraszam za przeklinanie. <clears throat> I tylko klepać. Ja pozwolę im teraz usiąść i nie chodzą. Dam pauzę, zajdę na dół. Szłem panowie na dół. O. Flaga stoi. Nie pozwolę im usiąść dzisiaj. Muszę je dalej wywieźć te jasno, bo jest tragedia z tym jasnym. Ha. Flaga. A co inne miejsce znalazłem teraz do siadania. No, zaczęło padać mocniej. Uspokój się. O, idiota.
Wróć! Nie wolno! I czekamy tylko teraz na pogodę. Ci szmaty co niektóre nie boją, widzę, się daje. Ale część tam daje. Wczoraj łapałem gołębia, nie wiem co to za gołąb. Może ktoś będzie wiedział, to niech napisze w komentarzu. Ja później mu zdjęcie zrobię. W klatkę go wrzucę i pokażę, co to za gołąb. Mi się wydawało, że to zamojski, ale to chyba nie jest zamojski. Coś z czubkiem, jest jakiś górnolot, nie wiem co to jest. Siedzi w klatce zamknięty. Pozwalamy im nadal usiąść, cały czas tak jak było, to tak jest. Dziękuję za subskrypcję, komentarze. Teraz coraz ciężej będzie ganiać. To praca, szybko się ciemno robi, nie będzie kiedy. A będę się starał to ganiać codziennie. Teraz jaszczą by mógł przyjść, <laughs> przepędzić towarzystwo. Staram się to podnieść. Świrują. To dużo tych klepusów znowu tu wróciło. Będzie pogoda, dalej pojadą teraz. Nie żadne koleje, tylko pojadą normalnie w miasto. W takie domki jednorodzinne je wywiozę.
To chyba się zdenerwuję, to wszystko wywiozę, nie będę tam przebierał. Tylko te swoje dwa zostawię, co mi wróciły. Nie wolno. Nadal im nie pozwalamy usiąść. Szmata stoi. Jedne. Ale i drugie idą. Ora, pozdrawiam wszystkich. W weekend coś nagram, jak będzie pogoda oczywiście. Może będzie znowu te wywiezienie tych jasnych. No zobaczymy, czy to pogoda dopisze. To dziadostwo nigdzie nie chce iść. Pozdrawiam wszystkich.